Oh, no, no. Woo! I wanna know, no.
O, mówię, jest ślisko. <laughs> Nagrałem! <laughs> Nagrałem. To samo, co ty zrobił.
A co tam się wjebało? Przód się
Nie, ale to się tak zdaje, kurwa.
Tam trzeba szybko zajebać.
Przeszedł. <laughs>
Kurwa, no jak, ważne, że poszedł.
Ja jeszcze lepiej utknąłem. Ta ta da da! No teraz wyjechać nie ma jak. Złą drogę wybrałem.
Jak ci tym szarpnie, to jest pizda.
Nie, ja go musimy wyszarpnąć tak.
No.
Czekaj, czekaj.
Raz, dwa, trzy. Tył, Paweł, trochę do góry.
Dobra. Czekaj. O tutaj od razu zawrócił.
Tylko. Dobra.
Dobra?
O, tu już wyjadę.
Ale zawracaj mnie, przyjedź po mnie.
Patrz, ale...
Na drapaku są, tylko jest gdzie zjechać, nie?
No, a tutaj widzisz,
Jest gdzie nawrotkę zrobić, a tu kurwa co?
jak już spadasz, to już chuj.
No tutaj jak
Wiesz, to nie jest trudne, tylko to trzeba raz porządnie wjechać, no.
Trzeba się przełamać i zajebać.
Ale tu kurwa wysoko, na korzeń, nie?
Tak, tak.
Kołem przednim.
On na, patrz jak on to na kole lekko zrobi. Najlepiej jest wtedy ci przód nie ściągnie i jedziesz. Tylko ten tył, nie? Fajnie jakby wszedł. Po tym korzeniu.
W sensie musi chociaż tam do tego za ten drugi, nie?
Przód musi już wstrzelić się w trawers, tył może stanąć tu, lekko go przepychasz, podstawiasz i jedziesz, nie?
A jedziesz jak najwyżej?
A patrz, gdzie byliśmy z motorem.
Tak, tutaj wysoko. Tylko że staram się go tak jakby na kole trochę, nie?
Czaisz, tu byliśmy.
Żeby on nie szedł tak twardo, żeby nie uderzał w te korzenie, tylko tak lekko jakby nad nimi, nie?
Tu byliśmy, kurwa, wylądowaliśmy w wodzie, kurwa, nie?
Ja tu kiedyś wsiadłem na motor, siedzę, wyjebałem się na bok. O, widzisz? Na kole.
No ale też nie wjeżdża. Ja myślałem,
Przepycha go, wsiada i jedzie.
że on dalej wjechał.
Nie, tego nie pojedziesz tak na raz, bo nie wstrzelisz się. Ja tu kiedyś zaparkowałem, czekałem na Łukasz i Łukasz, dobra, jedziemy. Wsiadłem i na bok tam. Tam kurwa w tą dziurę. Ja pierdolę, myślałem, że nogi połamię, jak tam leciałem.
Co ty gadasz? O, ledwo co?
Afera jest!
Weź go poczekaj! Teraz będzie druga afera.
Husqvarna jeszcze w rzece nie była.
A prawie jemu nic nie spaliła, to jest TPI?
Tak. 19.
Kurwa, no nie zahaczy.
A którędy to? Mati? Ale tutaj do góry?
Wejdzie taki kurwy.
Chłopaki! Chłopaki! <laughs> Dobra, jeszcze raz trzeba sklepom to zrobić. Spokojnie stąd się napędzi, ja też tak miałem. Wsiądź sobie, jedyneczka i na pół sprzęgle wjedziesz. Jedź, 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 jedź!
Kurwa, wiedziałem!
Bo za bardzo puściłeś! Nie! <laughs>
Ja pierdolę, no najgorzej.
O kurwa!
No bo nie wiesz go tam, kto go stamtąd wyrwie, ty.
Dobra, <laughs> dawaj, do za tył go.
Ja pier...
Jak za tu się nie da.
Da, patrz, masz sznurek. Raz, dwa, trzy. Kurwa, co nie da. Raz, dwa, trzy. Czekaj.
Bo już się zahaczył o korzeń pierdolony.
Czekaj. Raz, dwa, trzy.
No ja. Już o korzeń się zahaczył. Czekaj, czekaj, tak nie.
Tak, trzeba go postawić. Czekaj.
Czekaj, patrz. Patrz, stój, stój, patrz jak się wieba. Kurwa, ja pier...
Dobra, dawaj. Trzymaj tylko tył, żeby nie spadł, a ja go na bok dam.
Tu na kierownicy zostaw. Na kierownicy go się zahamuj.
<laughs>
Kurwa!
Motor w wodzie!
Dawaj, dawaj, bo olej się wyleje. Teraz, kurwa. Dawaj, dawaj.
<laughs> Dawaj go za kierę.
Kadetem teraz! Tam płynie!
Najgorzej, panowie.
Co to?
Handbar.
Handbar. I olej, paliwo, olej, wszystko.
Kawałek.
Krzyku! Kadetem teraz! Tamtą musicie iść, bo tu jest głęboko bardzo.
Na dupę?
No ja tu wczoraj naprawiłem.
Dobra.
I całkiem go wjebiemy tak przodem. Czekaj.
Daniel.
Teraz musicie ja ten,
No dobra, może tu go pchnijmy, jak on jest gaszony, tu jest przez tą głębiznę tutaj, go wyciągniemy, bo mamy od razu wyjazd.
Nie no, wiesz co tu trzeba? Przodem atakować tu i modlić się. I pęd. Tam to pęd.
Czy tam chcecie daleko?
No tu jest kawałek, nie? A tam zawracać?
Leciutko, nie za mocno, bo jak mocno, to wtedy ty ucieka, wiesz?
No jak jest nas paru do pomocy, to...
Tak lekko.
Nie, zawracamy, bo tu kurwa jest, zobacz, tu jest, nie ma gdzie się nawet zaprzeć, jest drzewo.
No nie ma, dlatego on tu głęboko wpadł.
A tutaj przez korzenie do góry? We wszystkich?
Tam jest normalny, fajny wyjazd, zobacz, tam.
Nie, no idziemy, tu jest prosto. Dobra, dawaj, zawracamy.
Płytko w miarę.
Wy przód, a ja ten. Albo my przód, a ty tył, dawaj. Do góry. Dobra, do tyłu dupa. I teraz przód idźcie. Nie, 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 wyjdźcie przód. A ja szarpnę tył. Ja trzymam tył, żeby nie spadł, dawaj. A. Akumulator.
To też. Złap za handbara.
No.
Ale jakoś dziwnie kurwa pali, wiesz?
No bo
Ale on dziwnie będzie palił, bo on kurwa oleju dostał, przecież się przelał do góry nogami leżał.
on teraz, wiesz, paliwa nie ma. Kopać? Tu weźcie.
Bez gazu.
Czekaj, bo ja tak kurwa prosto musi być.
Tutaj zapomniałeś, jak się kopie.
Nie, tylko prosto musi być. Czekaj, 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 bo spadnę.
Trzymaj. Nie no, ja ci trzymam. No on się nie nadaje do takiego enduro. Z tym paleniem oczywiście. No to on by zapalił. Coś łapał.
Bo dałem gazu. Dawaj.
Poczekaj chwilę, niech on stoi może, wiesz? Poczekam. No ja tu wyjadę, kurwa. Normalnie.
Kopiesz? Dawaj, on teraz odpali. Bo ja dałem gazu mu.
Całą noc, kurwa.
Jak tam?
Jest zajebiście.
Tak kończy się 2019. Nie? Nie mam kluczy! Nie mam w ogóle kluczy! Nic, zero. Może ma. Co rozjebałeś? Co?
Puszka mi się odkryła.
Jaka?
Od biegu. Naklei się szmata od biegu.
Co ty gadasz? Czekaj, może coś szpachela ma. Kurwa mać, jaka misja. Wody mam po kurwa kolana. Gdzie to? Jaka misja? Ja pierdolę, no ale nie mógł odpalić, teraz dopiero odpalił. Albo wody zaciągnął, albo chuj wie co.
A masz tą ósemkę?
No nie mam.
Ja pierdolę, i co teraz?
Nie no, może szpachelka ma.
Kurwa, już jest luz.
Którędy wjazd?
A pytaj się szpachelki?
Nie, no już jedzie, poczekaj.
To jest tam u góry.
On już jedzie. Gdzie, którędy jedziesz? Gdzie to?
No i kolejna akcja. Co Damian taki zmęczony? 20 minut kopania motoru, żeby odpalił. Ale rozrusznik już nie działa.
Ale on dostał tego, nie?
No nie mam klucza.
Nie wody. Poszedł olej w...
Może wbite dwójkę.
Poszedł na filtr tego.
Jedziemy?